Gdyby każde zdjęcie, każdy eksponat mógł coś powiedzieć, no nie musiałbym tego czynić, ale <laughs> niestety rzeczy martwe. Rzeczy martwe, ale które do dnia dzisiejszego tak utkwiły w pamięci, że o każdym tym zdjęciu, o każdym medalu, o każdej odznace mogę wiele powiedzieć.
Tak, chcieliśmy pokazać Stanisława Oślizła nie tylko jako piłkarza, ale tak na ile się da oczywiście, jeśli chodzi o przestrzeń, którą mamy do wykorzystania, pokazać wszystkie aspekty jego życia. Dlatego jest Stanisław Oślizło, który gra właśnie na fortepianie, który jest gimnastykiem, który na zdjęciach, kiedy Państwo je znajdą, który właśnie tańczy w grupie folklorystycznej. Jest mnóstwo zdjęć jego rodziny, bo ta rodzina, zawsze powtarzał, była dla niego najważniejsza i bez tej rodziny pewnie nigdy nie byłby tak wybitnym piłkarzem. Więc zdjęcia rodziców, zdjęcia rodzeństwa, zdjęcia Stanisława właśnie jako pięciolatka, dziesięciolatka, no w zasadzie w każdym wieku go znajdziemy. Mnóstwo medali, wszystkie medale za Puchary Polski, medale za Mistrzostwa Polski. No ten puchar musiał tu stanąć, skoro dźwigał go 6 razy w górę. Ten puchar oczywiście na co dzień stoi w siedzibie Górnika Zabrze. Mnóstwo zdjęć nie tylko z boiska, ale też prywatnych, robionych, jak Państwo widzą, kiedy gra z Lubańskim w karty, kiedy w eleganckim prochowcu płaszczu ze skóry chodzi z kostką.
Czuję wielką dumę, wielką satysfakcję z tego, że ktoś postanowił właśnie pokazać te trofea i przypomnieć już i tym starszym kibicom, i młodszym kibicom, jak przebiegała kariera Stanisława Oślizło.
Przyjechaliśmy właśnie podziwiać jeszcze i wspominać czasy, kiedy wujek grał, kiedy trzymaliśmy za niego kciuki. No i wiele eksponatów coś nam mówi, a niektóre też widzimy pierwszy raz dopiero. Także no bardzo, bardzo nam się podoba.
Serdecznie zapraszam Stanisław Oślizło razem ze swoimi pamiątkami.